Cześć, witajcie. Dzisiaj moim gościem będzie Paweł Korycki, który jest przedsiębiorcą i zajmuje się dosyć nietypową działalnością, mianowicie sprzedaje firmy. Pawle, czy mógłbyś nam coś opowiedzieć o tym, czym się zajmujesz dokładnie?
Cześć Rafał, bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę do Was mówić, do Twojej publiczności. Słuchajcie, sprzedaż firm to jest coś, co w Polsce to jest w ogóle zupełna nowość, bo większość ludzi buduje firmy, wiecie, dziecko, ukochane, firma i budowana na lata i najlepiej jeszcze, żeby nasze dzieci się nimi później zajmowały. A my sami z moim wspólnikiem Maciejem sprzedaliśmy nasze poprzednie biznesy i znaleźliśmy lukę, taką niszę powiedzmy, biznesową, gdzie dla małych, średnich przedsiębiorców nie było usługi kogoś, kto pomagał przy sprzedaży firm. No więc siłą rzeczy się tym zajęliśmy i teraz pomagamy sprzedawać firmę przedsiębiorcom takie do stu milionów złotych wartości biznesu.
No właśnie chciałem cię zapytać, czy generalnie na takie usługi jest jakiś popyt, bo raczej wśród przedsiębiorców panuje takie przekonanie, jak gdzieś też mam podobnie, no, że biznes to jest jakaś oznaka naszego sukcesu, że budujemy go właśnie, tak jak mówisz, na lata dla, dla naszego potomstwa. Kto w ogóle decyduje się na sprzedaż swojej firmy? Nie wiem, czy są to ludzie, którzy mają z tym jakiś problem?
Wiesz co, <clears throat> oznaką sukcesu są pieniądze na koncie, a nie samo posiadanie biznesu i wpisu w K R S-ie albo w C I D G, że jesteśmy właścicielem firmy, bo tak jak pokazał COVID, firma może stracić swoją wartość z dnia na dzień, że dzisiaj jest dużo warta, a jutro już jej nie będzie. Restauracje i hotele na przykład, czy nawet pan Gołębiewski, który miał potężną, potężną swoją pozycję na rynku, no, no nie przetrwał tej próby covidowej. Kto sprzedaje firmę? Wiesz co, naszym głównym klientem, takim os- osobami, które najczęściej się pojawiają do sprzedaży firmy, są ludzie, którzy są zmęczeni, ale dość w ciekawy sposób, bo drodzy Państwo, najczęstsze co słyszę, to, że tylko idiota sprzedaje działający biznes. Chociaż coraz rzadziej, bo jednak jakoś ta nasza edukacja funkcjonuje, ale najczęściej firmy sprzedają ludzie, którzy mają bardzo dobrze funkcjonujący biznes. Robią tam miliony złotych zysku, przychodzą i mówią, słuchajcie, my już nie chcemy tego robić. Już mamy dosyć, chcemy robić coś innego, coś nowego i podejmują decyzję o sprzedaży, bo albo chcą robić nowy projekt zupełnie, mają już nową wizję, nowy pomysł, już chcą fajnie coś czymś się zająć, albo osoby, które chcą odpocząć i deklarują, że nie będą przez jakiś czas pracowały, wezmą te swoje miliony i gdzieś wyjadą. Zazwyczaj to się kończy tak, że po roku już wracają, mówią, dobra, zmęczyliśmy się tym odpoczywaniem, robimy nowy biznes, ale głównie ludzie, którzy odnieśli spory sukces finansowy, spory na tą skalę M S P i którzy są już po prostu zmęczeni swoimi firmami.
No to ciekawe jest, co mówisz. A powiedz mi, bo wspomniałeś, że firma, tak jak COVID teraz pokazał, może w bardzo krótkim czasie i niespodziewanie zbankrutować. Czy zdarzyło ci się takie doświadczenie w życiu, jakichś problemów z własnym biznesem, bo wiem, że prowadziłeś ich już kilka.
Wiesz co, ja bankrutowałem dwa razy tak naprawdę, także że zaczynałem totalnie od nowa, już bez żadnych, e, żadnych początków. E, głównie to były moje różnego rodzaju decyzje i naiwność. Na przykład wspólnik to jest fajny gość, a potem się okazało, że wcale nie jest fajny gość. E, a za drugim razem pycha, bo biznes rósł, rósł, a ja nie zdążyłem za nim urosnąć. Nie? To były takie dwa dość spektakularne bankructwa, gdzie musiałem no, wszystko zostawić i, i wrócić do domu rodzinnego. Mm, ale wiesz co, z drugiej strony ja nie pochodzę z rodziny przedsiębiorców, więc całą naukę na temat przedsiębiorczości musiałem sobie skądś wziąć, więc wziąłem ją z rozpoznania bojem, czyli najdroższą formę możliwą tego, jak się uczyć. No i się nauczyłem tyle, co umiem na tą chwilę, aczkolwiek w biznesie jest tak, że uczymy się cały czas. Bo jest to, prowadzenie firmy jest tak szerokim i ogromnym w ogóle zestawem różnych czynników, że tak naprawdę cały czas są jakieś nowe rzeczy i możesz sobie w swoim, w swoim takim myśleniu czasem jako człowiek pomyśleć, o kurna, mnie już nic nie zdziwi. <laughs> Potem przychodzisz do pracy, otwierasz maila albo ktoś dzwoni i myślisz, dobra, udało się, to ja już nie będę więcej tak mówił.
A tu jednak.
No.
Ale to też wspomniałeś o tym, że firma rozrosła ci się, a ty za nią nie nadążyłeś. To też jest chyba dosyć częsty powód nawet sprzedaży firmy, tak? Bo faktycznie ktoś już może osiągnąć taką skalę, że będzie to no, jakiś jego sufit, tak? I on posiada pewne kompetencje, pewne doświadczenie, no ale nie posiada już jakby wyższego poziomu, żeby no, ogarnąć to, jak ta działalność się rozrasta.
Wiesz co, pół biedy jak właśnie na końcu tego procesu jest sprzedaż, bo to znaczy, że ktoś jeszcze uratuje środki, które w to włożył, zmonetyzuje swój biznes. Niestety zazwyczaj jest tak w tych takich bardzo szybko rosnących firmach, że otwierasz software house, gdzie, gdzie potrafią być nadwyżki finansowe i wszystko jest dobrze. Masz kupę pieniędzy na tą skalę. Wydaje ci się, że wszystko jest super, ta firma rośnie po prostu do góry, ale ty za nią nie nadążasz. Bo wiesz, są to takie etapy, jak jesteś freelancerem, to dbasz tylko o swoje dupsko, nie? No to najwyżej nie będziesz miał co jeść, nie?
No tak.
Jak masz już tam, jesteś tą mikrofirmą do dziesięciu osób, do dziewięciu osób włącznie, to już odpowiadasz, ale wszystkimi zarządzasz, jest to trudne, no bo dziewięć osób w zarządzaniu to już jest kłopot. Największy problem moim zdaniem jest w przeskoczeniu tym takim czterdzieści kilka do stu ludzi, z czterdziestu na setkę, albo w ogóle powyżej pięćdziesięciu, bo musisz mieć systemy zarządzania, musisz mieć menedżerów, musisz być sam rozwinięty, żeby rozumieć ludzi.
I do tego powinniśmy zarządzać gdzieś siedmioma osobami, no to powinniśmy mieć tam już u nas dziesięciu, powiedzmy, menedżerów, nie? A wydaje nam się, jak nam firma szybko rośnie, że, że jesteśmy bohaterami i wszystko możemy zrobić, nie? Że sobie poradzimy, że wszystko nam się uda i zazwyczaj ta droga jest taka do góry, do góry, do góry, a potem na dół, nie? Jest pikowanie jak, jak, jak samolot spadający i niestety najczęściej tak to się kończy. Właśnie nie sprzedażą w tym momencie, kiedy jest wysoko, kiedy właściciel dochodzi do wniosku, kurde no, jednak mnie przerosła, nie? To ja ją może sprzedam. Niewiele osób jeszcze potrafi wykazać się takim poziomem e, samoświadomości i, i ludzie też się boją przyznać, że czegoś nie umieją, nie? A to nie jest żadna ujma, że wiesz, zbudowałeś firmę, która ma sześćdziesiąt osób i, a ty dochodzisz do wniosku, kurde, ja dalej tego nie pociągnę, nie? Trzeba kogoś zatrudnić albo interim managera wstawić, a najlepiej sprzedać, zacząć nową z tym doświadczeniem, e, ruszyć do przodu, albo się posiłkować doradcami, zacząć słuchać doradców. Ja popełniłem wszystkie te błędy, ani nie sprzedałem w odpowiednim czasie, ani nie zatrudniłem interim managera, ani się nie słuchałem odpowiednich osób, więc mam tą lekcję już odrobioną. To była droga lekcja. Droga lekcja, bo my dostaliśmy tam kilka razy za mało za to, co sprzedawali.
Ale też chyba bardzo często problemem jest to, że dochodzimy do takiej skali działalności, ona jest, tak jak mówiłeś, w tym zakresie do, do stu osób. Nagle się okazuje, że zarządzaliśmy wszystkimi, wszystko mieliśmy pod kontrolą i chyba głównym błędem jest to, że ciężko jest nam później delegować zadania, czyli coś powierzyć komuś i zaufać, że on to zrobi dobrze, tak? Że my już nie musimy się tym przejmować i jakby oszczędzamy czas, żeby zająć się rozwojem firmy, a nie dopilnowywaniem czegoś, co miał zrobić ktoś inny.
Wiesz co, to jest bardzo szeroki temat i niestety większość polskich firm, z mojej obserwacji, z tego co robimy, to nie są firmy. No w ogóle nie są biznesy. Są, to jest właściciel firmy, który jest obrośnięty całą masą asystentów, ludzi go wspomagających, producentów, ale jak wyjmujesz tego właściciela firmy, to już nikt nie wie, co ma robić, nie? Bo jeszcze te nowoczesne firmy to, to nowoczesne, takie, które powstawały całkiem niedawno, gdzie, gdzie ludzie już są całkiem świadomi tego, że, że biznes jest wtedy, kiedy wyjmujemy prezesa, a firma funkcjonuje dalej. No to one jeszcze jakoś funkcjonują, ale jak mamy te firmy lat dziewięćdziesiątych, rodzinne, które rosły razem z prezesem, z szefem, no, szefie, dzień dobry szefie, co zrobić?
Tak.
A szef siedzi i mówi to, to, ty tą ciężarówką, ty tą.
i, i szef, który zarządza firmą transportową, dwieście samochodów, idzie dopilnować, że ktoś koła wymienia w jakimś tam w ciężarówce. No, znamy te klimaty, te tematy.
Tak.
E, to to nie są firmy, bo potem wyjmujesz tego właściciela i, i nagle nikt nie wie, co ma robić. A, a to się zazwyczaj dzieje, kiedy ten człowiek umiera. I to jeszcze była, i to jeszcze jest działalność gospodarcza, więc on umiera, umiera ten jego N I P i w ogóle cała, wszystko się psuje, nie?
No niestety. No tak, to, to w parę dni, a w zasadzie w parę godzin, no firmy już po prostu nie ma.
Tak. No, największym kłopotem jest to, że tak naprawdę e, gro firm w Polsce to nie są firmy, tylko to są e, szefowie, właściciele firm, którzy oczywiście zbudowali sobie tam jakieś mini struktury dookoła i tak dalej, ale ci ludzie działają bez żadnych procedur. Rozumiesz, zamiast powinno być e, chcę kupić to i to, no to wiem, że mam to kupić. W jakim czasie, w jakich parametrach, a, a jest tak, że rozumiesz, drzwi się otwierają, nie? A szef, że jeszcze ja, jeszcze ja, tylko tu jedziemy, tu i tu, nie? Nie, to nie, to powinien być system zrobiony. Ale te takie władcze systemy zarządzania ciągle funkcjonują i, i szczególnie, że na przykład, wiesz, te, te, ta młodzież, młodzież, no w naszym wieku ludzie, tam przed czterdziestką, którzy przejmują te biznesy po swoich rodzicach, często są tak nauczeni takiego sposobu funkcjonowania, że go po prostu replikują, nie?
No tak. A powiedz mi, bo wspomniałeś, że zdarzyło ci się zbankrutować i chyba to nie jest porażka tylko biznesowa, tylko ludzie to też odbierają jako taką porażkę trochę osobistą. Bo zazwyczaj w tych historiach tych sławnych ludzi, bogatych, ludzi sukcesu słyszymy właśnie o tych samych sukcesach, o tym, jak no im się udało. No ale wielu z nich poniosło bardzo wiele porażek, zanim, zanim osiągnęli ten poziom, na którym są obecnie. No ale te porażki nie są już tak medialne i się o nich tak nie mówi.
Wiesz co, no właśnie chyba chodzi o to, że o sukcesach się fajnie słucha i dziesięć metod na zarobienie miliona złotych w ciągu pół roku jest fajne. To, to się fajnie czyta, nie? A, a co mieliby pisać tak jak my? Słuchaj, no my opowiadamy na live'ie Zbuduj firmę na sprzedaż takich brutalnych rzeczach z biznesu. Ja czasami widzę, jak zaczynam naprawdę mówić o tym, jak tam się różne rzeczy potrafią powalić i ludzie wychodzą, nie? I, i, i wychodzi na to, że nie chcą słuchać tego, co jest najważniejsze.
Tak.
No bo nie jest najważniejsze, jak będziesz miał motywację, to będzie dobrze. Okej, no fajnie, będę miał motywację, to będzie dobrze, tylko bardziej wysłuchać tego, co twój biznes może rozwalić, a ludzie nie chcą tego słuchać. A zauważ, że efekty przychodzą w momencie, w którym otwierasz się naprawdę, żeby to nie brzmiało jakimś, kurna, takim, wiecie, coachingiem, mentoringiem, nie wiadomo jakim. Kiedy zaczynamy patrzeć na rzeczywistość, jaką, jaka ona jest. Coś nie działa. No nie, no może nie działa, bo nie, po prostu nie działa. Zrób coś z tym, żeby działało. Nie? Albo robimy coś źle, Rafał, trzeba naprawić w naszej firmie takie i takie rzeczy. No zawsze, zawsze taka prawda, właśnie, może chwila, nie?
No może jeszcze poczekamy. <laughs>
Zobaczymy, czy się rozwinie. No nie, no trzeba sobie stawiać różnego rodzaju takie cele, a Czy to jest porażka osobista? <clears throat> Słuchaj, do kowida żyliśmy w takiej rzeczywistości łagodzenia różnych rzeczy, nie? Nie ma porażek, są nauki.
Tak.
Ja sobie wtedy zawsze przypominam kapitana Titanica, nie? Jak tam ten Titanic już szedł na dno, złamany na pół, myśli, nie, to jest nauka życiowa, to nie porażka, nie? No dla inżynierów tak, że jednak trzeba coś zmienić, ale no kapitan nie był najszczęśliwszy i wiesz co, ja jestem trochę przeciwny.
Tak.
Inaczej, trzeba wyciągać wnioski z porażek, bo inaczej one zupełnie nie mają sensu, ale nie łagodziłbym tego, że nic się nie stało, nie? Ludzie tracą pracę, nie mają z czego żyć, szukają <laughs> nowego miejsca zatrudnienia. Wszystko w porządku, nie? To jest kolejna, kolejna nauka życia. Jest nauka życia, ale przy okazji porażka. I tej porażki trzeba się nauczyć, co wyszło nie tak, żeby nie powtórzyć. A to jest masa przedsiębiorców, którzy rozwalają różne rzeczy i rozwalają z tego samego powodu, nie? Więc, a czy to jest, czy to jest porażka osobista? Oczywiście, że tak. To, wiesz, niewiele jest osób, które przejdą wokół tego taki, inaczej, znam takich ludzi, którzy mówią, że nic się nie stało, kolejny biznes, kolejny coś tam, a potem się okazuje, że wiesz, no to, to jest palnik co chwilę, bo nie, wszystko jest w porządku, wszystko jest okej, nie?
Mhm.
Tylko że to trzeba się wyluzować, jest picie alkoholu albo inne rzeczy, nie? I e, albo się po prostu jeszcze przed sobą nie, nie, nie przyznają, a lepiej się przyznać, powiedzieć, że nie wyszło, wymyślić nowy plan i pójść dalej, bo w biznesie są pewne trzy rzeczy. Podatki, przemiany i że coś się spierdoli, nie? A na pewno coś nie wyjdzie. Mniej lub bardziej. Jak wyjdzie mniej, to jest większa szansa, że sobie poradzimy, ale no ilu ludzi ma kłopot teraz, kurna, z pięknym lokalem za pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie w centrum Gdyni, no. To była restauracja, nie ma restauracji.
No tak, no wiele, wiele biznesów się pozamykało i jest to jakiś osobisty dramat tych ludzi.
No jest dramat.
No.
I ich pracowników, rodzin tych ludzi, którzy byli właścicielami, oddawane dobre samochody i nagle, wiesz, całe życie się zmieniło, a my prowadząc firmę, to oczywiście po pierwsze prowadzimy je dla pieniędzy, nie? Niektórzy robią to dla misji, jakichś tam innych takich fajnych rzeczy, które ładnie brzmią w marketingu.
Ale to już trzeba dużo zarabiać wtedy, żeby prowadzić firmę dla misji.
Tak, właśnie. To, to trzeba mieć już wystarczająco dużo pieniędzy, żeby być altruistą.
Tak.
Poza tym to fajnie się w marketingu sprzedaje, nie? Ja pamiętam taką sytuację, kiedy jed-, z, z, pisałem artykuł e, o C S R, Company Social Responsibility, jednej z grup piwowarskich w Polsce. I oni zamiast walczyć z alkoholizmem, z <laughs> dziećmi alkoholików, żeby im pomagać i tak dalej, nie? Żeby coś robić z tym, że upijają kurna miliony ludzi, no to zajmowali się plastikowymi opakowaniami. I się zastanawiałem, <laughs> kurwa, kto to wymyślił, nie? Jakim cudem? Ludzie, to przecież to, to, to nie o to chodzi, nie? Bo, bo moda na plastik. To samo jest z tą modą na mówienie misji, nie? E, pomagamy ludziom pozbywać się ich problemów i stoi facet z petem i szambiarką, wyciąga szambo do szambowozu, nie?
No można do tego dopisać wszystko, co się da, tylko po co?
No tak.
Robimy biznes dla pieniędzy i robimy go też, żeby spełniać jakieś swoje ego, potrzeby. Jestem, udaje mi się, jestem fajny, to, to się rozwija, ja wkładam całe swoje serce, żeby to działało i jestem przedsiębiorcą, a potem to się rozpada, więc no, nie wmawiajmy sobie, że wszystko jest okej. No. To też jest nasza porażka i to też jest dla nas takie uderzenie, bo ludzie widzą przedsiębiorcę, są gale, networkingi, przychodzisz, cześć, cześć, tutaj, wszystko jest w porządku, a potem się okazuje, że nie jest w porządku.
Tak.
No i wiesz, jak jest w Polsce. Nie wyszło mu. A widziałeś, widziałeś, jak mu nie... Ja wiedziałem, że tam coś jest nie tak, nie? Na pewno go udupił urząd skarbowy. Nie urząd skarbowy, tylko dostawca z Chin, bo przysłał nie to, faktury miał do zapłacenia za milion złotych, to jest razem czterysta tysięcy podatków z kawałkiem, który trzeba zapłacić, których nie ma, więc wszystko się rozsypało, nie? Ale to tak jest po prostu, nie?
No, zazwyczaj widzimy tą, ten końcowy wizerunek i, i zazwyczaj właśnie widzimy te sukcesy, natomiast mało kto zdaje sobie sprawę, że no, prowadzenie biznesu to tak naprawdę też kupa nerwów i dużo ciężkiej pracy.
No ale to słuchaj, nawet na przykładzie dzisiejszego nagrywania siadamy do tego samego sprzętu, co zawsze. Dzisiaj pięć godzin mówiłem do studentów, włączamy nagrywanie, prześwietlony obraz i, i myślisz, kurka, no, cholipka, nie działa, cóż począć, trzeba przynieść nowy komputer, a wszystko było cały dzień dobrze, nie?
Coś trzeba z tym zrobić.
I e, no, zdarza się po prostu. Ważne, żeby sobie jakoś poradzić, ale widzimy właśnie ten efekt finalny. Siedzi dwóch gości w koszulach, rozmawiają w jakimś takim nawet ładnym miejscu, a nie widać tego wszystkiego, tego nawet tych piętnastu minut przed chwilą przygotowania tego, żeby to mogło działać. Gdzie przed chwilą działało, nie? I teraz nie działa.
<laughs> U mnie działa.
I nawet wyłączyliśmy, włączyliśmy komputer, zawsze działa, teraz nie zadziałało.
No, dokładnie. A powiedz mi, bo jak już rozmawiamy na, na ten mało popularny temat tych porażek, yy, jakie cechy powinien mieć człowiek czy przedsiębiorca głównie, yy, żeby po takiej porażce się podnieść, bo niektórzy się załamują i jakby mają później problemy, żeby w ogóle dojść do siebie. Yy, Część ludzi doskonale sobie z tym radzi, no, zajmuje im to mniej czasu i podejmują jakieś działania, a część ludzi nawet przed, jakby z lęku przed porażką w ogóle nie zaczyna nic robić, więc yy, czym to jest spowodowane?
No, wiesz, nierobienie z powodu lęku przed porażką to jest paraliż analityczny i on zazwyczaj to jest wdrukowany nam po pierwsze przez system edukacji, nie, bo u nas nie jesteś nagradzany za wiedzę.
No nie.
Nauczyłeś się, ale masz tróję, nie? Zwiększyłeś swoją wiedzę niewspółmiernie do stanu zero, bo wiesz na trójkę, czyli wiesz już jak policzyć pewne rzeczy, ale nie jesteś najlepszy. Ale mówią ci, nie, trójka, to, to jest źle. Nie? To bo ja nienawidziłem szkoły. Szczerze, z całego serca nienawidziłem kurka chodzić do szkoły. Męczyło mnie to strasznie. Właśnie to, że Trzeba było w ramach być jakiejś tam, nie? Edukacji. A po drugie rodzice. Nie? Rodzice nas też wkładają w takie e, nie uda ci się. Nie? Kurna, powiem ci, ja ostatnio coś takiego usłyszałem, że, że matka mówi do swojego dziecka i myślę, Matko Boska, nie? Ty weź kobieto, co ty robisz? No, najwyżej mu się nie uda, no co z tego, no? Nawet jak kurwa wlezie na to drzewo i spadnie, no spadł, nauczy się, nie? A wszędzie jest nie rób, nie rób, nie dotykaj, zostaw. I, i to nas uczy tego, żeby nie startować. A odnośnie tych cech, jakie trzeba mieć cechy, żeby się podnieść, ja ci powiem tak, ja nie wierzę, że ludzie bez przygotowania nie przeżywają takich rzeczy. Nawet jak mówią, że, że nie przeżywają, to gdzieś tam coś się w środku kisi. A to jest tak, że dobrze jest przeżywać różne, różne rzeczy, różne doświadczenia, bo potem nam się te, te, te porażki życiowe, znaczy biznesowe w ogóle łatwiej przechodzi, nie? No bo jak już na, na przykład faceci, nie? Fajnie jest zeskoczyć ze spadochronem, pochodzić na boks, pochodzić na jakieś zajęcia, ponurkować, bo dochodzisz do takiego wniosku, że no dobra, to mnie nie zabiło, no to w sumie jak upadnie mi biznes, to też mnie nie zabije, no bo co, nie? A jak masz ograniczoną perspektywę, że ten biznes to jest wszystko, to jego utrata sprawia, że jesteś naprawdę zmasakrowany.
Mhm.
A poza tym, e, no co, to, to jest tak jak z hartowaniem stali. Im więcej razy masz jakąś porażkę, pierwszy mój biznes traktowałem jak oczko w głowie. Drugi mój biznes dla mnie był bardzo ważny. E, trzeci biznes był jakiś tam. Teraz z Maćkiem mamy dokładnie policzone, ile chcemy, żeby nasz biznes zarobił, my go sprzedamy i nowe rzeczy, które obecnie otwieramy, nowe projekty, to są narzędzia do robienia pieniędzy. W taki lub inny sposób. Ale rozumiesz, to, to już nie jest to tak jak Profit Plusa budowaliśmy, że tam siedzisz szesnaście godzin w firmie, osiemnaście, będzie dobrze. Wszyscy będą mieli to w dupie. Po prostu. Nikt nie będzie patrzył na to, że ty wkładałeś w to całe swoje serce, bo na końcu albo to upadnie, albo zostanie sprzedane i, i, i wszyscy powiedzą super. Nie, Rafał, dzięki, że zbudowałeś taki biznes.
Zdarza się. <laughs>
Nie? Albo przyjdą do ciebie pracownicy, powiedzą ci, szefie, ale szef to się poświęca. No naprawdę, takiego szefa mieć, który tak siedzi i zamkną drzwi i pójdą do domu. No nie, kurna, to wiesz co... E... Ale, ale i, no, kolejna rzecz. Ja nie pochodzę z rodziny przedsiębiorczej, w związku z czym ja nie miałem nikogo, kto by mi to powiedział, kto by mi powiedział, stary, no nie ta firma, to inna, no zdarza się, nie? Tylko zrób tak, żebyś nie tracił majątku. Nie? Rozdzielność majątkowa, tak generalnie to, normalnie to zrób, tak? Że wiesz, że firma to jedno, majątek mamy upchnięty gdzieś tam, w drugiej tatuś nic nie ma, to jest spółeczka z domem, którą właścicielką jest mama, bo ludzie wiedzą, że są porażki, nie? A my zakładając pierwsze biznesy szczególnie, to po pierwsze robimy działalność gospodarczą, jak się rzucamy w ten wir, nie? Będzie super, nie?
No potem, no potem nie jest super. No. E, więc jak dla mnie, dlaczego firmy zakładane przez ludzi, którzy mają czterdzieści i więcej lat, mają trzykrotnie większą szansę na odniesienie sukcesu? Bo ci ludzie już po prostu wiedzą, jak świat jest skonstruowany, ale to nawet nie chodzi też tylko o sam biznes, to chodzi też o to, że umiemy w relacje międzyludzkie, zaczynamy spokojniej reagować na pewne rzeczy, a nie wiesz, coś się dzieje, chwytasz telefon, już tam tego gościa opierdzielasz z drugiej <laughs> strony, nie? A on ci mówi, no tak, ale nie do końca o to mi chodziło w tym mailu, no to wszystko jest dobrze jednak, nie? No to ja potem mam Maćka, który czasem mi tak się tłumaczy, jak krowie na rowie, no, że ty, Paweł, ale może spytajmy się o, o co chodzi. Nie, już tam kurna destrukcja, nie? A w drugą stronę też on, ostatnio rozmawialiśmy z takim gościem fantastycznym, który gdzieś tam będzie z nami współpracował. On się nagrzał, ja się nagrzałem, a ten koleś taki widzi, że coś się dzieje i oddzwania i mówi, nie, bo ja źle zrozumiałem moje zadania teraz i wiesz, a my tak, a, no dobra, nie? No to właśnie, no ja myślę, że doświadczenie dużo robi, ale nie łudziłbym się, że nie będziemy się wkurzać. No nie łudziłbym się. Ja pamiętam pierwszy raz, jak niezadowolony klient obsmarował nas w internecie i co tam się działo. No stary, aż spać nie mogłem, nie? No teraz ktoś pisze negatywne komentarze pod filmami, to tak siedzę i <laughs> dobre, to jest, to jest niezłe, to nieźle wymyślił. No to jest fajne, nie? No to się zmienia po prostu. Też, też, też się zmieniamy z czasem i priorytety się zmieniają. No? Im jesteśmy starsi, tym e, przede wszystkim czas się zaczyna bardziej liczyć, bo, bo człowiek dochodzi do wniosku, że ta firma nie, nie będzie wieczna, siedzenie w niej za długo nie ma czasu i potem patrzysz, że twoje dziecko nie będzie miało drugi raz półtora roku, ani dwa lata, trzy też nie. Albo będziesz z nim teraz, albo przegapisz ten, ten czas wzrostu swojego dziecka, nie? Jego w ogóle, że ono teraz potrzebuje tego rodzica i żadna firma nie jest tego warta. Nie, nie, nie ma czegoś takiego, nie? Tak jak już opowiada się o Steve'ie Jobsie, który tu sukces, to tamto.
No właśnie.
Jego pierwsza córka, kurna, ojca nie zna, ale wypierał się jej przez jakiś czas. Potem zrobili badania genetyczne, a on powiedział, no tak, no ale w Stanach jest dwieście tysięcy osób, które mogły być moim dzieckiem, nie? Bo on był stargetowany na firmę, no i, no i nie ma Steve'a Jobsa, no. I co z tego?
No tak, no jednak no biznes zawsze to jest jakieś poświęcenie, ale no trzeba gdzieś to tam wyważyć, tak, pomiędzy życiem prywatnym a, a tym zawodowym. Ja też miałem taki okres w życiu, gdzie wydawało mi się, że to, że pozostaję po godzinach, to jest wszystko fajnie, bo to się przyczyni słusznej sprawie, że biznes będzie się kręcił i tak dalej. No, a teraz wiem, że no nie było to tego warte i, i gdzieś ten czas no niestety ucieka i musimy, musimy też nad tym panować. Yy, więc no faktycznie no, opcja sprzedaży firmy to też jest jakieś rozwiązanie dla, dla ludzi, którzy Jakiś już tam kapitał mają, a teraz pewnie chcieliby mieć trochę więcej czasu.
No właśnie, bo to też, wiesz co, na przykład yy, rozmawialiśmy z przedsiębiorcą, nie? I ten przedsiębiorca, pan miał siedemdziesiąt lat yy, i, i, i był taki gość, mu tam opowiada, że to, że inwestycja na pięć lat, on zrobił tak, proszę pana, ja za pięć lat to prawdopodobnie nie skonsumuję wyniku tej inwestycji, w związku z czym chciałbym, żeby pan mi dał coś, co daje efekt tu i teraz, bo <laughs> średnio w Polsce mężczyzna żyje siedemdziesiąt cztery lata, więc on jak ma myśleć o tym, że coś będzie za pięć, sześć, siedem lat, to już jest inna skala, nie? A jakby sprzedał swoją firmę, dostanie pięć baniek, no to bańka na rok, nawet bez zarabiania tych pieniędzy, bez wrzucania w jakieś inwestycje, w nic, w pożyczki zabezpieczone, wiesz, w pożyczki do firmy czy cokolwiek, no to ma bańkę na rok, statystycznie.
No tak.
To naprawdę może objechać świat wokoło. No? I, i sobie, albo nawet siedzieć na swojej działeczce i, i, i patrzeć, jak mu kwiaty rosną, nie? A nie się ciągle stresować firmą. Druga jest rzecz taka, że często ludzie, którzy idą na emeryturę, tracą sens takiego, wiesz, funkcjonowania, bo jednak ta firma dawała im radość i z kolei się starzeją szybciej. No, co kto lubi, nie?
No ale to zazwyczaj chyba przedsiębiorcy to są tacy ludzie, że jak już nic nie robią, to zaczynają się troszeczkę nudzić.
Albo dziadzieć, nie?
<laughs>
Albo wpadają jakieś głupie pomysły. No, czasem jest tak też, wiesz, jak z, z zawodowymi ludźmi z różnych służb, nie? Gdzie idą w wieku czterdziestu lat na emeryturę, mają wysokie emerytury, no co robić? Żona do pracy, a ty do, do monopola, nie? Ja dziękuję ci bardzo za zaproszenie, Rafale. Fajnie. Oglądam to, jak tworzysz te różne treści. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, że jeszcze kiedyś się zobaczymy i, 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 i będę miał okazję tutaj mówić do twoich słuchaczy.
No ja też Ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia, bo bardzo fajnie się z tobą rozmawia, masz naprawdę dużą wiedzę i masz zupełnie inne podejście na temat biznesu. Właśnie zazwyczaj słyszymy o tym, że firm się nie sprzedaje, że tylko głupiec sprzedaje firmę. Takie, też takie określenia kiedyś słyszałem, więc jakby jak zetknąłem się z twoim podejściem, to bardzo mnie ono zainteresowało. I fajnie, że tłumaczysz ludziom, na czym to polega i jakie mogą być z tego korzyści, bo myślę, że to faktycznie jest taki temat jeszcze bardzo, bardzo nieznany u nas w Polsce.
No, też tak myślę. Słuchaj, dziękuję ci bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję.